Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
A ja mam nadzieję, że już za moment połączymy się z naszym kolejnym gościem. Porozmawiamy z panią Arletą Bojke, dziennikarką kanału Zero, także twórczynią, założycielką kanału Koniec Świata na YouTubie. I wiem, że mamy już połączenie z panią Arletą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani redaktor, może zacznijmy od podsumowania rozmów w Arabii Saudyjskiej. Jakie są pani refleksje? Czy no tutaj to ryzyko, że ten scenariusz dogadania się Stanów Zjednoczonych z Rosją odbędzie się właśnie ponad głową no i Unii Europejskiej, ale przede wszystkim chyba Ukrainy?
Pierwszą moją refleksją było to, że byłam zdziwiona, że to spotkanie odbyło się na tak wysokim szczeblu, bo jednak wyobrażałam sobie w momencie, kiedy padły te zdania, że powinniśmy się zacząć przygotowywać do, czy powinno zacząć być przygotowywane spotkanie Donald Trump, Władimir Putin, to wydawało mi się, że jednak początek to będą jakieś urzędnicze zespoły osób, które są nam kompletnie nieznane, tym bardziej, a doszło do spotkania szefów dyplomacji, więc jednak to było spotkanie na bardzo wysokim szczeblu i bardzo ważne. Rzeczywiście wygląda to z naszego punktu widzenia, z naszego europejskiego, z naszego polskiego, z naszego punktu widzenia jako przyjaciół Ukrainy, przynajmniej ja się za przyjaciółkę Ukrainy uważam i rzeczywiście moje serce jakby jest tutaj murem za Ukrainą, to wygląda to no słabo, no bo jeżeli to panowie Ławrow i Rubio ustalają, jak ten plan pokojowy, ten wstępny zarys ma wyglądać, że najpierw ma być zawieszenie broni, potem wybory na terenie Ukrainy, a później pokój, który miałby być trwałym pokojem, czy w niego wierzymy, czy nie, to już jest zupełnie inna kwestia. No to znaczy, że te zręby tego planu pokojowego są tworzone i bez udziału Europy, i bez udziału Ukrainy. Co prawda Mark Rubio powiedział, że ten plan musi być akceptowalny dla Europy, więc na którymś etapie Europa musi zostać w niego włączona. No ale Europa włączona na którymś etapie, Rosja włączona od samego początku, no to chyba nie do końca jest to, o co nam chodzi. Pytanie tylko, czy będziemy mieli wybór i jakiekolwiek instrumenty, żeby to tak nie wyglądało.
Pani redaktor, to teraz przejdźmy do no może trochę takiego śledztwa dziennikarskiego, czy do sprawy, którą zajęła się pani również na swoim kanale Koniec Świata. Chodzi o ten naftowy harem Putina, bo tak nazwała pani ten odcinek. Czy mogłaby pani przybliżyć słuchaczom Radia WNET, o co chodzi w całej tej no, sprawie, tak naprawdę ogromnej takiej aferze, bo w normalnym, demokratycznym państwie to, co pani przybliża, tak byłoby odebrane, o co chodzi w tej sprawie.
To jest śledztwo, które przeprowadziła Fundacja Walki z Korupcją Aleksieja Nawalnego, teraz prowadzona przez Marię Piewczich. I oni przygotowali film, z którego wynika, że Rosnieft, czyli największa firma naftowa rosyjska, ma w swoich strukturach po prostu agencję towarzyską dla swoich najwyższych urzędników. I że te panie do towarzystwa są zatrudniane na etaty, za bardzo wysokie gaże. Tutaj pewnie, bo wiele osób może sobie teraz zadawać pytanie po co, skoro pewnie jest milion różnych innych sposobów, żeby z takich usług korzystać. To tutaj echem odbija się sprawa Nastii Rybki i tego, jak Oleg Deripaska zabrał na jacht właśnie dziewczyny do towarzystwa, a później jedna z nich, Nastia, rzeczona Nastia Rybka, opisała w książce wszystkie polityczne rozmowy, które się na tym jachcie odbywały, więc pewnie są to kwestie bezpieczeństwa. No, problem znowu polega na tym, że z naszego punktu widzenia jest to bulwersujące. Jest to pewnie nawet bulwersujące z punktu widzenia tych Rosjan, którzy Rosję opuścili i którzy nigdy nie sympatyzowali z władzami z Władimirem Putinem i z jego przybocznymi, że tak powiem. Ale tak samo jak z tym słynnym pałacem Putina w Gelendżyku, który pokazał nam Aleksiej Nawalny jeszcze jak żył, Rosjanie odbierają trochę inaczej to. Jest car, to musi mieć pałac, jest car, to musi mieć nałożnicę i są bojarzy, im się też coś należy. Rosjanie są w stanie znieść więcej, mniej rzeczy ich szokuje. I mimo to, że z naszego punktu widzenia wydaje się to absolutnie absurdalne, że 19-21-letnie dziewczyny, których dane można znaleźć na stronach agencji towarzyskich, są zatrudniane jako specjalistki do spraw wydobycia ropy naftowej za duże pieniądze, to jest jakiś zupełny kosmos. No to ja niestety nie sądzę, żeby to jakoś znacząco wpłynęło na społeczeństwo rosyjskie.
To teraz jeszcze spójrzmy na kwestię Polski, naszego bezpieczeństwa. Ja dzisiaj w tej godzinie też poranka rozmawiałam z doktorem Arturem Bartoszewiczem. On uważa, że będzie teraz, już tak naprawdę obserwujemy duży zwrot w kierunku Rosji. Czy chcemy, czy nie, to po prostu tak się dzieje, że Donald Trump dogada się z Władimirem Putinem. Nie wiem, jaki scenariusz jest dla pani bardziej intuicyjny, wydaje się być bliższy, ale jeżeli jednak te założenia strategiczne Władimira Putina to nie jest zatrzymanie się na Ukrainie, a jest powrót do starych granic jeszcze z czasów ZSRR i być może właśnie zaatakowanie czy Polski, czy państw bałtyckich, czy Litwy, to co my dzisiaj możemy zrobić, aby mieć jakieś gwarancje, że będziemy w stanie się obronić, bo jeżeli Donald Trump chciałby dogadać się z Władimirem Putinem i dzisiaj zrobi to ponad głową Ukrainy, jeżeli dzisiaj na przykład mówi Palestyńczykom w strefie Gazy, że mają po prostu opuścić swoje miejsce, a wielokrotnie jednak polityka Ameryki mówiła o rozwiązaniu dwupaństwowym i to są wypowiedzi polityczne, które możemy znaleźć. Dzisiaj jest zmiana o 180 stopni, to jaką gwarancję ma Polska, że też ten artykuł 5 NATO po prostu by zadziałał, że ktoś by przyszedł nas obronić?
Mam nadzieję, że artykuł 5 NATO to jest jednak świętość, <laughs> ale zaznaczam, że powiedziałam na początku mam nadzieję, dlatego że wydaje mi się, że żyjemy w świecie, w którym nie ma gwarancji. I o ile ja jestem przekonana, że Donald Trump jak dogada się z Władimirem Putinem, to będzie tego wynegocjowanego czegoś pilnował przez czas swojej kadencji, no to nie wiemy, co będzie za 4 lata. No raczej trudno sobie wyobrazić, żeby Donald Trump został na kolejną kadencję. Historia Rosji, tej najnowszej tylko, pokazuje, że Rosja co 6 lat wywołuje wojnę, więc jeżeli 3 lata temu doszło do inwazji na Ukrainę, bo zaraz miną 3 lata, no to mamy kolejne 3 lata, no nawet jeżeli to trochę ponaciągamy, policzymy 4, całą kadencję Donalda Trumpa, to i tak wszystko wskazuje na to, że to bezpieczeństwo, które teraz Ameryka chce nam negocjować, a potem chce nam Europejczykom kazać go pilnować, to że to nie jest bezpieczeństwo na stałe, to jest bezpieczeństwo znowu na chwilę. Rosja na pewno będzie przegrupowywać siły. Pytanie, czy my, bo my jako Polska sami się nie obronimy, w sensie, że musimy albo jako Europa też przegrupować siły i odrobić lekcje przez te 4 lata i jednak zainwestować w obronność, nawet jeżeli to się nie przyda. Ja mam nadzieję, że te czołgi, które byśmy przez te 4 lata wyprodukowali, nigdy nie zostaną użyte, poza może jakimiś ćwiczeniami wojskowymi. Mam ogromną nadzieję, ale uważam, że powinniśmy te, ja mówię w dużym uproszczeniu, czołgi produkować, bo wiadomo, że współczesna wojna to są przede wszystkim drony i różnego rodzaju nowoczesne technologie. Ale w te technologie zbrojeniowe powinniśmy inwestować, powinniśmy się zbroić jak tylko możemy przez te 4 lata, dlatego że ja jestem przekonana, że Rosja to będzie robić. I to, że to, co możemy w tej chwili zrobić, oczywiście to jest to, żeby zabiegać, żeby przy tym stole rozmów się znaleźć na jak najwcześniejszym etapie. Jako Europa, jako Polska również, jako najbliższy sąsiad, jako państwo, do którego jednak to przede wszystkim Ukraińcy w pierwszym okresie inwazji uciekali w pierwszej kolejności. Mamy bardzo dużo Ukraińców na swoim terytorium. Myślę, że mamy bardzo mocne argumenty do tego, żeby przy tym stole rozmów się znaleźć. No i powinniśmy negocjować zapisy w tym porozumieniu, żeby ono nie dotyczyło tylko Ukrainy, tylko żeby ono jednak wybiegało w przyszłość i żeby, nawet jeżeli to później nie będzie miało żadnego znaczenia, no bo gwarancję bezpieczeństwa Ukrainie Rosja kiedyś też przecież dawała, no to żeby jednak w tym dokumencie, jakiś dokument powstanie, znalazł się podpis Władimira Putina pod zobowiązaniem się, że nigdy nie napadnie państw NATO czy coś w tym rodzaju. To nie będzie żadne stuprocentowe bezpieczeństwo, no ale na pewno tyle powinniśmy próbować zrobić.
A czy obserwuje pani taką zmianę w Unii Europejskiej? No i tutaj zapytam też no, między innymi o Niemcy, o Rosję, bo jednak to spojrzenie na zagrożenie ze strony Rosji jest inne niż to, które my odczuwamy w Polsce. I czy jest w ogóle taka wola polityczna, aby myśleć o jakiejś wspólnej strategii bezpieczeństwa, o faktycznym produkowaniu może czołgów, może broni takiej, aby no, Europa była jedną siłą, czy stanowiła jakąś jedną no, taką spójną odpowiedź dla Władimira Putina, żeby on nawet nie pomyślał o zaatakowaniu no, państw Unii Europejskiej czy państw Paktu Północnoatlantyckiego, ale tutaj pytam konkretnie o Unię Europejską. Czy jest w ogóle szansa, żeby ona skonsolidowała się na tyle, aby myśleć o strategii w sposób spójny jako o całości Unii Europejskiej?
Nie mam tutaj żadnych optymistycznych refleksji, no bo jeżeli popatrzymy na politykę Węgier, jeżeli popatrzymy na politykę Słowacji, jeżeli popatrzymy nawet właśnie na politykę niemiecką, Francja tutaj trochę zmieniła front, no bo jednak Emmanuel Macron jako pierwszy, co trzeba mu oddać, mówił o tym, że być może będzie taka potrzeba, żeby europejscy żołnierze, czy żołnierze z państw Unii Europejskiej, to będzie bardziej prawidłowe określenie, żeby oni pojawili się na ukraińskiej ziemi. No i teraz dochodzimy do tego momentu, kiedy Stany Zjednoczone najprawdopodobniej będą próbowały wymusić ten kontyngent europejski, który będzie pilnował tej strefy rozgraniczenia, tej linii rozgraniczenia, czyli po prostu obecnej linii frontu na Ukrainie. Więc być może ten scenariusz się spełni. Emmanuel Macron mówił o tym rok temu i wywołał tym ogromne oburzenie. Ale wynika to z wielu czynników geopolitycznych i z tego też, że Rosjanie zaczęli Francję wypychać na przykład w Afryce i Francuzi może wtedy zrozumieli troszkę więcej niż chyba rozumieją Niemcy. Ale na pewno ważniejsza będzie dla nas z naszego punktu widzenia ta niemiecka solidarność. No przed Niemcami wybory. Myślę, że niemieckie władze też stoją na jakimś rozdrożu. Zobaczymy, jak się ułoży ten nowy niemiecki rząd, ale będzie to niezwykle trudne. Nie wiem tak naprawdę, jak politycy muszą się nawzajem przekonywać, mam na myśli liderów państw europejskich, żeby zbudować wspólny front, no bo my cały czas jednak mamy te swoje partykularne interesy. Przecież w Polsce też toczą się dyskusje na temat tego, czy chcemy być suwerenistami, czy federalistami. Oczywiście o federacji nikt w tej chwili absolutnie, absolutnie nie mówi. Jesteśmy daleko, daleko poza tą orbitą. No ale podejście do tego, jak powinna funkcjonować Unia Europejska i na ile niezależności powinny mieć konkretne państwa, no te dyskusje się nie będą kończyły. I biorąc pod uwagę też sposób podejmowania decyzji w Unii Europejskiej, no to wydaje się, że to będzie znowu trwało za długo, że znowu nie wynegocjujemy pełnej czy takiej prawidłowej koncepcji, która rzeczywiście dawałaby nam ochronę. Nie wiem, jak to zrobić. Jest to bardzo trudne, przerażające, bo no jest jeszcze z drugiej strony czynniki po stronie rosyjskiej. No nie wiem, co się w Rosji wydarzy i w jakiej kondycji będzie Władimir Putin za 3-4 lata. No miejmy nadzieję, że geopolitycznie wydarzy się coś, co nas jednak przed tą kolejną wojną za 3-4 lata uchroni.
I taką nadzieję wszyscy mamy. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Pani Arleta Bojke, dziennikarz kanału Zero, także założycielka kanału na YouTubie Koniec Świata. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję za zaproszenie. Życzę wszystkim miłego dnia.
Kraków.